Cześć, witajcie, z tej strony Szymon Chałupka. Widzimy się w kolejny poniedziałek. Dzisiaj, słuchajcie, materiał troszeczkę inny, bardziej w formie vlogowej. Pokażę wam, słuchajcie, mniej więcej jak wygląda gdzieś tam praca pod kątem filmowym w telewizji, a dokładnie w TVP2. Będę dzisiaj gościem w programie Pytanie na śniadanie. No i jedziemy do Warszawy, słuchajcie, z Sulejowa, jest około godziny 7 rano. Trzeba wyruszyć, żeby tam elegancko dojechać. Postaram się w dzisiejszym materiale pokazać troszeczkę, jak wygląda ta taka praca na żywo od środka w telewizji. Więc zobaczcie. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, pod siedzibą TVP. Idziemy teraz do studia, idziemy na recepcję, wjechaliśmy sobie na parking. Oczywiście, żeby coś takiego się stało, to musimy wcześniej podać dane samochodu, żeby się tutaj dostać, imię, nazwisko, osoba towarzysząca. Ale wszystko jest w takiej bardzo luźnej atmosferze i nie ma tutaj jakichś większych problemów, żeby kogoś zabrać ze sobą, czy właśnie żeby robić filmy, nagrywać story. Więc lecimy, bo już troszeczkę jesteśmy spóźnieni. Gwiazda się musi spóźnić. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już przed studiem, obok jest studio. Ja jestem już pomalowany, mam nadzieję, że widać, więc nie będę się świecił. To jest takie miejsce, gdzie ludzie sobie chillują, siedzą goście właśnie przed swoim wstępem. Ja, jak wcześniej widzieliście, ustaliłem sobie mniej więcej, co będziemy robić. Jest bardzo takie luźne podejście do tego, nie jest nic tak sztywno trzymane. Studio jest duże, studio jest bardzo takie minimalistyczne, bym powiedział, nie przytłacza. Tam jest charakteryzatornia, a tutaj właśnie sobie siedzimy, chillujemy. Mamy dziś godzinę 9:40, więc jeszcze trochę trzeba poczekać na wejście. Wszystko będzie pewnie się tak działo na pełnym luzie.
Ready for that heartbreak. Yeah. I'm going like 1, 2, 3, 4. Looking at you while you're on the floor. 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak? I'm going like.
1, 2, 3, 4. Looking at you while you're on the floor. 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak. Yeah. I'm going like 1, 2, 3, 4.
No chodźcie bliżej, są tam? Oni tam są?
Myślę, że są i czekają właśnie na ten moment.
Myślę, że są. I muszą zobaczyć całą prawdę, bo na antenie obiecaliśmy, że zupka będzie.
Ja tak naprawdę przyjechałem tylko po tą zupę.
Zupka jest.
Nie ma co się oszukiwać.
<laughs> No to teraz jej skosztuj i potwierdź, że jest.
Dobra, próbujemy. Wspaniała.
A, taram tadam! Jola Kleser. Czyli co? Zostajesz do środy?
No mogę tu zostać, jak już tu jestem.
No, to jesteśmy umówieni.
Jakieś śniadanie jutro fajne zjemy.
Ready for that heartbreak? I'm going like 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak? I'm going like 1, 2, 3, 4.
Dobra, słuchajcie, z takich technicznych rzeczy, które pewnie gdzieś was interesują, jeżeli chodzi o kamery, to sygnał wychodzi po SDI. Zazwyczaj to jest taki standard telewizyjny. On wchodzi sobie do reżyserki, która tak naprawdę nie zapytałem nikogo, bo teraz o tym pomyślałem. Sygnał wychodzi do reżyserki i reżyserka sobie steruje. Wydaje mi się, że reżyserka jest tutaj w tym budynku. Reżyserka to jest to miejsce, w którym jak wy oglądacie sobie jakby obraz już na żywo, to wszystkie jakieś przełączenia kamery, czy dodanie jakiegoś tam bara, to wszystko właśnie robi reżyserka, reżyser wizji i cała ekipa techniczna, wszyscy asystenci. Oni to planują, tak? Oni gadają do słuchawek prowadzącym, bo to jest też taka norma, że prowadzący jakby dostaje na przykład informację, kiedy jest przełączana kamera na przykład z nich na mnie, czy na przykład mają się przesunąć. Tam była taka sytuacja, że prowadząca zasłaniała trochę steadicamowcowi obraz, więc z automatu tam dostali info na słuchawkę. No jest taka klasyka, więc tak to z takich rzeczy technicznych. No całe studio oczywiście jest wyposażone w ARRI. Są to, podejrzewam, Fresnele, są to duże lampy ARRI, prawdopodobnie LEDowe, chyba nie były one żarowe, z odpowiednimi filtrami, dzięki którymi to światło zmienia barwę, jest bardziej jakby uwypuklone. Więc to też jest taka klasyka telewizyjna. Jakby w telewizji nie ma takiej sytuacji, że coś jest kosztem czegoś. Coś, co jest najlepsze, to powinno tutaj się znaleźć i tak naprawdę tutaj jest. Kamery standardowe, takie telewizyjne, bardzo duże, w zdecydowanej większości Sony, więc też jakby raczej taka klasyka. Z technicznych rzeczy w zasadzie chyba by było tyle. No, chłopaki mają statywy. Jako taka ciekawa rzecz to ostrość na Steadicamie. Nie robi sobie operator Steadicamu, tylko on ma ostrzyciela i ostrzyciel, nie wiem nawet gdzie był, bo pytałem go, kto mu ostrzy, bo tam był ten temat, żebym nie wychodził właśnie mu z ostrości, bo jest bardzo, bardzo wąska. I prawdopodobnie właśnie ktoś w reżyserce siedzi i ostrzy sobie mu ten obrazek zdalnie, widząc jakby już tylko jakby ekran jego kamery. Tak.
Dobra, jest już po wszystkim, żeby tak podsumować wszystko, żebyście tak sobie poukładali tą taką wiedzę, jak to wygląda. Przyjeżdżamy jakby najpierw sobie na taki parking, tam jest taka budka z panem ochroniarzem. Oczywiście są jakby poszczególne gate'y, czyli takie bramy wjazdowe. Ta akurat jest naprzeciwko Circle K, więc tą bramą jakby tutaj się wjeżdża. No i jesteśmy pod budynkiem, całą główną siedzibą. To studio się znajduje jakby tam po lewej stronie, w zasadzie gdzieś tu. No i gdy mamy to już tą informację, bo oczywiście to nie jest tak, że ktokolwiek coś mi tu powiedział, bo pan dzisiaj chyba nie, to nie jego dzień był na bramie, no to udajemy się na recepcję. Na recepcji pokazujemy swoje dowody osobiste, bo jesteśmy wpisani na listę, podsyłaliśmy te takie informacje jakby wcześniej. No i gdy już mamy jakby możliwość wejścia, to wchodzimy, słuchajcie, na studio, tam próbujemy się dostać, dzwonimy sobie na dzwoneczek. No i ktoś nas przejmuje, ktoś jakby widzi, że jesteśmy tymi gośćmi, sprawdza sobie na liście, kim jesteśmy, no i kieruje nas dalej. Pierwszy jakiś taki krok to jest charakteryzacja, czyli zrobienie właśnie tego make-upu. W moim przypadku jest to zrobienie tak, żeby się człowiek nie świecił. Jest też jakby stylizacja włosów, ale oczywiście czapucha musi być, reklama musi być w telewizji, więc nie musiałem robić sobie tych włosów. Później fajna kawka, herbatka, zrobienie czegoś fajnego, w sensie no posiedzenie sobie na takim chill roomie, gdzie też widzieliście przebitki, w sensie ja tam coś gadałem. No i później dosłownie tam 2-3 minuty przed ubierają ci mikroporty Shura, więc też tutaj nie są jakieś przelewki z antenką, z pchełką tutaj, więc fajnie. Też mi się to podoba, w sensie no jest to typowo telewizyjna kwestia. No i co, jak jest już tak, jesteś ubrany, ja byłem szóstką, w sensie chłopaki z dźwięku, po prostu dla nich jesteś cyferką, bo jesteś już przypisany według listy, masz nadany ten numerek. Jak masz już nadany numerek, no to tylko przychodzisz i oni, aha, chałupka, no to miał szóstkę, ja mówię, dobra, mogę być w tym korpo dla was szóstką. Po prostu śmiałem się, że zwykłą cyferką. Ubierają ci, kierownik planu przejmuje cię, on jakby ci mówi, a ty idź tutaj, zapraszam tu, zapraszam tu, bardzo uprzejmy młody chłopak. I co? No i jak już i pełen luz, jakby widzisz w telewizorze, co się dzieje na żywo, to co wy widzicie i też masz tą świadomość, że za chwilę będzie się działo. W porównaniu, kiedyś mogę zrobić wam porównanie, co się różni tu, a w konkurencyjnej stacji w TVN-ie. Co? Więc możemy zrobić takie porównanie, bo i tutaj jakby byłem jako gość, tam byłem jako chwytaka wtedy Też tam kręciłem mu coś. Jeżeli chodzi o co tam jeszcze? No i jak już jest wejście na żywo, to masz tam 8, 7, 6, 5, jest pełny luz. Oczywiście z prowadzącymi sobie rozmawiasz wcześniej, przed wejściem na antenę, bez żadnych problemów się z nimi dogadujesz. Nie są to jakieś takie naburmuszone ludzie, tylko mają tą świadomość, że dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma. Tak to, taki jest świat mediów. No, samo wejście na żywo ja się nie stresowałem, ale to jest właśnie zasługa tego kanału Filmujemy, bo dosyć długo już się tym zajmuję, w sensie dzięki Filmujemy zacząłem jeździć publicznie i mieć jakiś kontakt z ludźmi, a nie tylko ja i aparat. Więc nie stresowałem się w ogóle, a właśnie i to też mi pomogło, bo wyszedłem z takiego założenia, że są tu fajni, młodzi, kreatywni ludzie, którzy pracują troszeczkę innej tej gałęzi mediów, bo YouTube też jest takim medium. No i też chcemy zrobić coś fajnego i myślę, że fajnie. No temat był taki bardzo podstawowy, ale taka jest telewizja, tutaj nie ma co robić zaawansowanego, więc też się nie denerwujcie na to. No i co? No i później na samym końcu oddajesz mikroport, zdjęcie robi ci też bardzo miły, przyjemny fotograf. No i możesz jeszcze się tam trochę pobujać, ale my wyszliśmy z założenia, że nie będziemy tam się szwendać, bo po co? Szkoda, szkoda, szkoda tam zawadzać, że tak im powiem, że tak powiem wam. No, jeżeli chodzi o filmowanie już jakby na terenie całego obiektu, mieliśmy może jeden taki mikroproblem, że po prostu ochroniarz, który nas puścił, ma w głowie, że nie może być aparatu na terenie tego studia, ale zadzwonił do kierownika i też nie było tak, że nie i koniec, kropka. <coughs> Tylko właśnie na pełnym luzie podchodził do tego, zadzwonił, dowiedział się i <coughs> już na samym terenie Ola dostała tylko jakieś tam wytyczne, że nie wchodź tutaj czy coś. Wiadomo, jeżeli nawet by weszła przez przypadek, to reżyserka szybko przełączy kamerę i to nie jest problem, bo mamy 3-4 kamery, które, znaczy więcej podejrzewam nawet, cały czas działają i cały czas za nią jest operator i nie ma z tym problemu, żeby przełączyć, no. Fajne doświadczenie, super sprawa, będę miał co mówić na pewno dzieciakom w przyszłości. Jest to coś takiego, co gdzieś tam każdy, myślę, chce na YouTubie, żeby się spełniło, chce, żeby gdzieś tam wystąpić w takiej telewizji, żeby właśnie troszeczkę o krok dalej może pójść i zobaczyć, jak to jest. Bardzo się cieszę, że mogłem czegoś takiego doświadczyć i cieszę się, że też mocno mnie wsparliście na Instagramie, że mnie oglądaliście. To jest super sprawa. Więc czapka z głowy, taka metafora, bo jej nie ściągnę, bo jest zimno, jest zimno, słuchajcie. Także tak, to było na tyle. Jeżeli chcecie zadać jakieś pytanie, to komentujcie pod tym filmem koniecznie. Jak chcecie się czegoś dowiedzieć, coś was takiego interesuje technicznego, postaram się wam odpowiedzieć, jeżeli będę wiedział. Trzymajcie się, na razie, cześć.